Andrzej, nie rozumiem. Opowiadałeś historię o tym, jak doświadczyłeś Boga, kiedy miałeś 18 lat i mówiłeś, że twoim problemem był bezsens życia. A potem opowiadasz, jak doświadczyłeś Boga, Jego miłości, Jego realności, takie przeżycie miałeś. I mówisz, że potem twoje życie nabrało sensu. Ale dalej nie wiedziałeś, co masz robić w życiu. <laughs> Mówię, czekaj, to nie o to chodzi. We mnie głęboko była taka pustka, której nic nie potrafiło, takie poczucie, że wszystko nie ma sensu. To nie chodziło o to, że miałem wtedy 18 lat, jeszcze 2,5 roku szkoły, więc ja nie miałem poczucia, że ja muszę wiedzieć, kim mam być w życiu. Ja czułem, że moje życie, cokolwiek bym nie robił, nie ma sensu. On mówi, czyli co? Co nadało sens? Ja mówię, nawiązanie relacji z Bogiem. A inne rzeczy? No właśnie, ja opowiedziałem mu, jakie inne rzeczy mają się do tego i tobie też opowiem w tej audycji. Natomiast dlaczego o tym mówię w ogóle? Ponieważ przyglądamy się różnym cudom Jezusa. W Ewangelii cuda i znaki to są zamienne słowa. Cud to jest to, co uczynił Jezus, a znak to jest to, co oznacza. I mamy taki wspaniały fragment mówiący o tym, jak Jezus uzdrawia z poczucia bezsensu życia. On jest w Ewangelii Łukasza w 18 rozdziale, w 35 wierszu, od 35 wiersza. Kiedy przybliżał się do Jerycha, chodzi o Jezusa i uczniów, jakiś niewidomy siedział przy drodze i żebrał. Więc pierwsza rzecz, kiedy nie masz poczucia sensu życia, to niezależnie od tego, ja spotkałem ludzi, którzy nie mają poczucia sensu życia, a naprawdę zarabiają bardzo dobre pieniądze. Bo to nie jest kwestia, ile masz materialnie, to nie jest kwestia, jakie masz relacje, to jest kwestia, czy masz relację z Bogiem. I wtedy jesteś takim żebrakiem. Ja pamiętam, jedna z bardziej zamożnych osób, jaką w życiu poznałem, powiedziała mi kiedyś tak: słuchaj Andrzej, jestem kobietą sukcesu, wszyscy tak o mnie mówią, mam nawet wspaniałą rodzinę i dzieci, cieszę się tym, a moim życiu jest pustka, której nic nie potrafi zaspokoić. I czuję, że wszystko, co robię, to jest po to, żeby zapełnić tą pustkę i nie mogę jej zapełnić. No właśnie to jest to poczucie, że człowiek chce mieć bliskość z Bogiem. Często nawet nie wie, czego potrzebuje. Wracamy do tej historii. Gdy usłyszał przeciągający tłum, wypytywał, nie wypatrywał, bo był niewidomy, <laughs> wypytywał, co się dzieje. Powiedzieli mu, że Jezus z Nazaretu przychodzi. Wtedy zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. A więc on usłyszał o Jezusie i zaczął do niego wołać. Co on mógł wiedzieć o Jezusie? Zapewne nie to, że Jezus jest teofanią eschatologiczną, która żywi intencjonalność naszych relacji podświadomych i interpersonalnych w eklezjologii soteriologicznej. Myślę, że takich rzeczy nie wiedział. On słyszał jedną rzecz, może więcej rzeczy, ale jedna, która go ujęła. Jezus uzdrawia chorych, Jezus uzdrawia niewidomych. I dlatego do Niego wołał. I to jest to, że kiedy ludzie usłyszą, sens życia może nadać ci Jezus, to jeżeli rodzi się w nich jakaś wiara, zaczynają wołać. U mnie to trwało 3 miesiące, zanim przyszła taka doświadczalna Boża odpowiedź.
Ale co się dzieje w międzyczasie? Wołamy i zwykle to nie jest ten pierwszy moment, kiedy Bóg odpowiada. Ci, co szli na przedzie, nastawali na niego, żeby umilkł, lecz on jeszcze głośniej wołał. Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. A więc przychodzą takie momenty, kiedy zaczynasz wołać i ludzie mówią, to bez sensu, albo ty myślisz to bez sensu, albo na YouTubie usłyszysz kogoś, kto się śmieje z tego, że Bóg odpowiada. Różne rzeczy mogą się stać i ważne, co ty zrobisz w obliczu tych prób i przeciwności. To, co zrobił ten niewidomy, wołał jeszcze głośniej. Jezus przystanął i kazał przyprowadzić go do siebie, a gdy się przybliżył, zapytał go, co chcesz, abym ci uczynił? On odpowiedział, Panie, żebym przejrzał. A więc przychodzi ten moment, kiedy w końcu Bóg odpowiada. I Jezus mu odpowiedział, przejrzyj, wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim, wielbiąc Boga. Także cały lud, który to widział, oddał chwałę Bogu. A więc tutaj są trzy wspaniałe rzeczy, które widzę w tej historii. Po pierwsze, kiedy Jezus go uzdrowił, to pierwsze, co on zobaczył, to była twarz Jezusa. To jest takie wow, bardzo wymowne. I co on dalej robił? Szedł za nim, wielbiąc Boga. Jego życie nabrało sensu, dlatego, że rozpoznał kogoś, kto zmienił jego życie i on szedł za nim w tłumie. On był jedną z osób, która postanowiła naśladować Jezusa w życiu. Jego życie było żebraniem. To nie było życie, to była wegetacja. A kiedy poznał Jezusa, on nie mówi, Jezu, co teraz mam robić? On wiedział, chcę iść za Jezusem, a z tego wyjdzie wszystko inne. I trzecia rzecz, cały lud, który to widział, oddał chwałę Bogu. Kiedy mój znajomy, który prowadzi ośrodek dla ludzi uzależnionych, czasami w mediach społecznościowych umieszcza zdjęcia ludzi, którzy na przykład 20 lat temu wyszli z ośrodka, jak życie się zmieniło, zdjęcia są sprzed 20 lat teraz, to ludzie czasami piszą, świetne, gratuluję, ale ci, którzy wiedzą, bo to jest chrześcijański ośrodek, piszą, chwała Bogu, dzięki Bogu, że zmienił tego człowieka. To jest właśnie to. No i teraz wracam do mojej historii. I ten człowiek zapytał mnie, to co Andrzej, ty od razu wiedziałeś, tak, Bóg to znaczy będziesz duchownym. Ja mówię, tak, był taki czas, kiedy byłem duchownym, jest taki czas, kiedy jestem przedsiębiorcą. On mówi, to nie rozumiem, to co, zniechęciłeś się Bogiem, że zostałeś przedsiębiorcą? Ja mówię, nie, cały czas podążam za Bogiem. Bóg prowadził mnie w tą stronę, byłem pastorem. Bóg potem poprowadził mnie w inną stronę, żebym był przedsiębiorcą. Jednak w tym wszystkim moje życie opisuje Ewangelia Marka, 3 rozdział, 13 wiersz, gdzie jest napisane, że Jezus wybrał sobie 12, aby mu towarzyszyli, aby mógł ich wysyłać na głoszenie, aby uzdrawiali chorych i wyrzucali demony. I mówię, te trzy rzeczy w takiej kolejności są bardzo istotne. Pierwsze, moje życie ma sens, ponieważ mam relację z Bogiem. I on mówi wtedy, to co, znaczy, że cały czas tak się wspaniale czujesz, kiedy się modlisz? Ja mówię, różnie się czuję, kiedy się modlę. Są takie modlitwy, z których wychodzę bardziej zdruzgotany <laughs> niż kiedy w nie wszedłem. Natomiast widzę te 34 lata życia z Bogiem, wtedy to było 30 lat, bo to 4 lata temu mniej więcej była ta rozmowa. Ja mówię, widzę, że to, co zrobił Bóg w moim życiu, To nadał mu sens. Dał mi siłę, żeby przejść trudne rzeczy, wprowadził mnie w wspaniałe rzeczy, których oczekiwałem i w tak wspaniałe, których nie oczekiwałem i przeprowadził mnie przez takie trudności, których nigdy nie myślałem, że w nie wejdę, a że je przejdę, to tym bardziej. I mówię, ta relacja z Bogiem to nadaje sens mojemu życiu. Natomiast z tej relacji z Bogiem wynikają dwie kolejne rzeczy. Głoszenie słowa i modlenie się, żeby doświadczać realność Boga. Czyli ja nie debatuję, nie przekonuję ludzi argumentami, czy Bóg jest, czy nie. Moim najsilniejszym argumentem jest to, zacznij czytać Ewangelię, zacznij wołać do Niego i zobacz, jak On zmienia twoje życie. Bo tak naprawdę nie potrzebujemy informacji i debat. To nie zmienia ludzkiego życia. Tak naprawdę potrzebujemy Boga, który realnie zmieni nasze życie. To jest ta zmiana, której oczekujemy. I on mówi, no a jak się ma do tego twoje prace zawodowe? No i zaczął wymieniać, bo przynajmniej w 5 różnych branżach pracowałem. A ja mówię, wiesz co, to jest tak, że cokolwiek robię w życiu, to jest mój sposób zarabiania pieniędzy. Ale moją główną, pełnoetatową pracą 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu jest to, żeby służyć Bogu. I z tego wynika, że czy byłem duchownym, czy jestem przedsiębiorcą, głoszę Boże Słowo. Z tego wynika, że czy byłem duchownym, czy jestem przedsiębiorcą, modlę się, żeby Bóg działał w życiu ludzi, którym głoszę Słowo. I mówię, i to jest sensem mojego życia, jest relacja z Bogiem. Z tego wynika mówienie o Nim innym i modlenie się, żeby oni tego doświadczali, a wszystko inne zawodowo jest drugorzędne. Sensem mojego życia jest relacja z Bogiem. Duchu Święty, i Ty przyjdź do tych wszystkich ludzi, którzy poszukują sensu życia. Odnawiaj naszą relację z Tobą, dla tych, którzy gdzieś zagubili się w natłoku spraw, które są w życiu. I przyjdź, Duchu Święty, do tych, którzy nigdy jeszcze Ciebie nie poznali, nie poznali żywego, realnego Boga, aby mogli Go doświadczyć. Przyjdź, Duchu Święty, do wszystkich, którzy szukają sensu i objaw im Jezusa, który jest odpowiedzią na wszystkie problemy. Amen. A jeżeli chcesz poznać lepiej Boże Słowo, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku pod nagraniem.